Cześć, witajcie. Dziś jedziemy na punkt widokowy do miejscowości Łapszanka, czyli za Nowym Targiem, jakieś półtorej godziny od Krakowa. Jak widzicie, po drodze jeszcze dosyć sporo śniegu. Pogoda bardzo dopisywała, więc zapowiadał się piękny widok na Tatry. Wjeżdżamy do góry, jeszcze wyżej i jeszcze wyżej. I już powolutku zaczyna nam się rysować piękny widoczek na Tatry. Teraz macie widok na pełną panoramę już na miejscu. Dość sporo osób było fotografujących. A to prawdopodobnie moje ostatnie wejście w sezonie na śnieg. Miejmy nadzieję, że ostatnie wejście na śnieg.